Ale szwagier, ale szwagier, szwagier!
Ale co?
Dzień dobry, ale przy, przywitaj się, przywitajmy się.
Co jest? Dzień dobry.
Dzień dobry szwagier, ale najserdeczniej.
Witam! Dzień dobry.
Szwagier, mój syn jest niespełna rozumu, ale to zaraz, to zaraz sobie opowiemy.
Tak. Ale, no tak, tak, okej.
Przede wszystkim łapeczki w górę, moi, moi drodzy. Pobijamy rekord łapek, a przede wszystkim subskrypcji, bo dużo osób ogląda, ale nie subskrybuje. A chcę, e, widzę to potęgę, jak wam się podoba ta seria, to pod, pobijmy to i lecimy po dwieście tysięcy subów, moi drodzy. Każdy bija ten przycisk w glebę. Ale dobrze, rozpocznijmy. Panie szwagier, szwagier, bo jest problem.
Co jest? Jaki problem?
Mój syn, mój syn ma wady, ma wady i to ma dużo wad, trzeba go uczyć, dlatego jestem w przedszkole.
Aha, ale, ale co on w ogóle robi? Zobacz, ale, ale, co, co to jest?
Gdzie on jest? Ja pierdzielę, no już cię chcę zabić. Nie.
Młody!
Gdzie ty masz? Nie, syn.
Cześć, tatuś!
Ale uspokój, bo spadniesz. Ci, ci.
Ej, młody, schodź.
Te, czekaj. Załóż najpierw gumiaki. Załóż te gumiaki.
Gumiory, no, na nogi.
Te buciki takie, mm, ale one są brudne, ja się trochę brzydzę. No, łapcie je, ja ich nie chcę.
Nie.
Ja skaczę.
Nie, co?
Kurde!
Nie skacz, nie skacz.
No to jest, no syn! Łap, łap go, łap go.
Łapię go, łapię go, łapię go.
O!
O! Dobra, udało się.
Dobra, w, w miarę ten, dobra, dobra, uspokój się. Ale bo znowu do kąta, trzymaj.
Ale one są brudne, a mogę twoje, proszę.
Dobra, dobra. Dobrze, masz, masz moje, masz moje, niech ci będzie.
Wymieńmy się.
Dobra, duża różnica. No co ty robisz? Wypluwasz?
Zakładaj je.
Wypadły mi z
Załóż.
<laughs> Wypadłem mi z...
ręki.
Dobra.
<laughs> Dobra, e, okej. Już jesteś bezpieczny w miarę. Synu, zachód słońca, dzisiaj będzie e, nocne nauczanie.
Mhm. Słucham cię.
Nocny W F.
<laughs>
W nocy?
No, nie przewidziałem tego, że jest y, noc teraz, ale noc w przedszkolu.
Nas w przedszkolu.
<laughs>
No dobra, no ale muszę być blisko ciebie, bo się troszeczkę boję, wiesz, tu są potwory.
Prze ale przede wszystkim, synek, przede wszystkim to ty masz być grzeczny. Szwagier, powiedz, po, jako dobry wujak, wujak, wujek, wujas, y, powiedz mu, żeby dobrze się zachował, bo ty, ty mu ciągle pod, tylko to mu dajesz, ale...
Co jest? Dobra, dobra. Czekaj, czekaj, dobra. Chcesz cigareta, młody.
O, tak, tak, oczywiście, no wujek, o to chodzi, dobra beczka to jest.
Mam dosyć.
<laughs> Nie, dobra, młody, młody, dobra.
No słucham.
Zachowujemy się, zachowujemy się odpowiedzialnie.
Szwagier, bo nie, bo ja mianowałem cię na wujka tego...
Nie, dobra, dobra.
Tego no.
Sta, stary syna Paliona, spokojnie, załatwimy to jakoś.
No. <laughs> Stary syna. No.
Idzie?
Będzie nagroda, tak?
Będzie, będzie nagroda w postaci lania,
O,
No nagroda to będzie, jak będziesz miał osiemnaście lat, to to jednego ci pozwala, ale nic więcej, okej?
jeżeli się będzie źle zachowywał. No, a dzisiaj grzecznie idziemy, idziemy tam. Idziemy do budynku.
Nie, powa...
dobra, no jasne,
Nie wiem, synek.
A patrz.
nie...
Dobra, synek, ale idziemy do klasy. Nie wiem, czemu Dardirta mi tu dałeś, idziemy do klasy.
Okej.
Synu, dzisiaj masz lekcję W F. Pan wujek zorganizuje ci lekcję W F-u na podwórku w nocy. Masz się nie bać.
Tak jest.
Super!
Chodź, młody.
Masz się nie bać.
Chodź, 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 chodź.
Dobrze, masz się nie bać. Młody, ale masz być grzeczny, masz się nie bać. Weź...
Tempo, tempo.
No, dobra, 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 już idę.
Weź, ej, poczekaj, dobry uczynek zrób, ale dobry, wujek, wujek, yy, szwagier, szwagier, idź do klasy już, idź, idź.
Co jest? Co, co jest? Co jest, szwagier? Dobra.
Ja też mam pójść?
A teraz, nie, sy, ty, zo, zostań, synu, synu.
Dobra, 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 dobra.
Hmm?
Zrób, on ci, szwagier mój, czyli twój wujek, naucza cię, tak? Pomaga ci w życiu.
Tak, tak, tak.
Jesteś głupi jak but, ale pomaga ci wyjść z tego.
Tak, tak, tak. No, trochę jest w tym prawdy, słucham.
<laughs> Weź kwiatuszka, tulipanka, zabierz go, daj wujkowi, będziesz szczęśliwy. Idź, idź do niego, idź.
A czekaj, a to nie są przypadkiem jego urodziny?
Ja będę patrzył przez okno. Nie, nie ma, nie ma, uro-, nie ma urodzin. Idź do niego, idź do niego.
No dobra, dobra, dobra.
No.
Ej, wujek, wujek, wujek!
Będę na to patrzył.
Co jest?
Pa, nie, nie ma Pawła.
Co jest, młody?
Dobra, słuchaj, mordo, musisz mi tutaj, że tak powiem, wiesz, umawialiśmy się na nagrodę, tak? Ja tutaj poproszę.
<laughs> A jaką ty byś chciał nagrodę? Po, ale zaczekaj, jaka nagroda?
No ty wiesz, jaka nagroda tutaj.
Miał dać tulipankę.
Ja tutaj mam jedną z moich...
A, ha, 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 ha.
Kurde! Co wy robicie? Widzę was przez okno, wy jesteś...
Okej, okej.
Ale szwagier, co ty robisz?
Oj, oj, oj. Nie, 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 to nie to.
Szwagier!
O nie, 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 to, to nie tak jak
Prezent jakiś.
Ej, właśnie, młody, to dla
myślisz.
Stój.
ciebie, młody, młody, ten prezent jest dla ciebie.
Stój.
Aha, ci właśnie chciałem dać tutaj tulipanka ładnego, bo tak pomyślałem sobie, że...
Jezus, ale poczekaj. s- Nie, ale zamknij się, synu, teraz.
Co? Czekaj.
Tak mnie, ale tak mnie zdenerwowałeś teraz.
Jaki tulipan?
Jak to?
Synu, miałeś dać wujkowi tulipanka. Chciałem, żeby jego serduszko
Ale...
No i ma, ma tulipanka.
poruszyło ten...
Jaki jest problem?
A ty, a ty znowu podchodzisz, coś od niego wymagasz. Znowu chcesz od niego, kurde, tego, to tego. On tego nie ma, ja to mam wszystko, rozumiesz?
O nie!
Zobacz, ja mam lepsze.
<laughs> Nie, to nie. To nie jest to. On cię nie okłamie. A ty masz w ogóle, dobra, nieważne, nie będę mówił. Ty masz co innego. Okej, dobra.
<laughs> Ej, młody, to jest prezent dla ciebie, młody, rozwiąż zagadkę.
Dobra. Nie, m- młody, młody.
Jaki prezent jest na dachu?
Mhm.
Hmm.
Wiesz, co to jest?
Jest dach.
Dobra, dobra.
Dach to jest takie coś nad nami.
Ehm, dach to będzie, czekaj, chyba tutaj jakoś, prawda? Jak
Nie.
Nie, no młody,
się nie mylę.
I ty go nauczasz, ty, te przedszkole to jest do dupy.
no. Ja go, ale no, ale to jest dopiero jeden...
Rozwalam to przedszkole, rozwalam je.
Nie, zaczekaj, zaczekaj.
Tutaj gdzieś.
Ale...
Wysłuchaj mnie.
Patrz, co on robi.
I to jest dopiero pierwszy dzień. Zamuruj to. Dobra, dobra.
Ja nie mogę, do...
O.
nie, walić to,
Tego go jeszcze nauczymy.
Pięknie
walić go. Mam
Tego go jeszcze
zamurowane.
nadzieję, mam nadzieję, mam nadzieję, szwagier, że mu to zrobisz.
nauczymy. Dobra. O nie, tam jest ten chłop, co klocki bierze.
Dobra. Nie, nie idź tam, s- synu, zamykamy.
To jest pierwsza zasada tutaj na tym świecie.
Od drugiej strony, od drugiej strony.
Nie, nie rozmawiamy z takimi ludźmi. Idziemy tędy.
<laughs> Okej, o Jezus, to jest noc, będziemy musieli iść nyny.
No okej, okej.
Ale jesteśmy sami na serwie, to można iść nyny w takim razie, ale to zaraz.
Dobra. Pierwsza lekcja, idziemy na dach.
Najpierw odnajdź. Mhm, dobra.
A ja chciałem na W F, a ja chciałem na W F.
Pierwsza lekcja, idziemy na dach. Ale to jest W F, to jest, to jest wychowanie, to się...
Nie. Ej, ja, ja zgubiłem swojego, zgubiłem swojego
Go.
To ja ci dam mój, ja ci dam mój, proszę, proszę,
odbijaczka, ale dobra.
Busiora?
proszę, łap, łap, łap.
Ale ty ma, to idź już na dach, czekaj, rzucisz mi, jak już będziesz na dachu, bo na dachu masz niespodziankę.
A to ja mam, ja mam dirta, ja mogę się dirtem posłużyć.
<laughs>
Ja
To nie mogę ci
Nie.
nie mogę, dobra, nie, nie, nie mam
odbierać.
Nie.
siły, nie mam siły na niego. Ja pierdzielę jakiś...
O, dobra, czekaj, najpierw muszę na...
Dobra, na hita zszedł, okej.
Okej.
Okej, no, dobrze.
Okej.
Ej, co on ma?
O, ej, to jest prezent, no.
Co ty mu dajesz? Ty jesteś nienormalny!
Ale no niech weźmy sobie prezent, no kurczę.
Oddawaj to wszystko, to co było w tej skrzynce masz to odłożyć do skrzynki.
Przyda mu się, ale przyda, przyda mu się, do, to, to jest samoobrona.
Widziałem, co tam było. Przyda mu się ostre narzędzia dla dzieciaka pięcioletniego, no chyba ci szwagier powaliło.
Ale nie, ale, ale nie, ale zauważ, że to jest złote, a złote się szybko niszczy, a to jest zabawka taka, no to się...
Zauważyłem, takim mieczem to może mieć pięć razy zabić, albo ciebie, szwagier. Ty nie pomyślałeś o tym, ty jesteś chory.
Nie, on mi nic nie zrobi. Przyfasol mi, przyfasol mi.
Co? No, dobra, bum!
Bijesz wujka, ale za to nie.
No. Mało, ale nie, ale nie, nawet nie bolało. Spoko.
My coś mamy w podziemiach tego przedszkola, my coś mamy, my chyba tam zaraz pójdziemy, wiesz?
Spoko.
Jak to? Nie, to nie, to chyba nie myślicie.
Nie, nie mów, że chcesz to zrobić.
Nie, ja się boję.
Denerwuje mnie. Musi po...
Czekaj.
No, ale to się... O, właśnie widzę, że cię denerwuje.
Ale on musi zrozumieć, on musi z...
Co wy chcecie zrobić?
<laughs> Nie, nie wiem.
<laughs>
Co, co wy chcecie zrobić? Ja nie, nie, ja nie mogę, ja nie mogę.
Musisz w końcu zrozumieć, że życie to nie jest bajka.
Nie.
Nie, nie podchodź tutaj, nie podchodźcie tutaj.
Ej, on, ej, on się nas boi.
Ani kroku dalej, ani kroku.
Ej, nie, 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 bo spadniesz i sobie coś złamiesz.
Eee.
Spodenki spadną. Zatrzym się.
Chodź tu, synek.
Stójcie, stójcie, pięć kratek ode mnie tutaj.
Dobra, ale jak spadniesz, to się nic nie stanie.
Eee. O nie, o nie, dobra, dobra, dobra.
Ej, przestań palić znowu.
Nie pal!
Nie pal.
Nie pal!
Synek, przestań.
Nie, dobra, idziemy, nie, idziemy do środka.
Synek, ale oddaj to czarne urządzenie, ono jest niebezpieczne.
Paweł, popieram.
Nie, bo palę przedszkole.
Daj to.
<laughs>
Ale... <laughs> Nie spalisz.
I nie będzie mi nawet żal, że spalę to przedszkole, bo mi się i tak nie podobało.
Nie.
Dobra,
Zostaw!
Przestań! Ile my to
Zaprzestań.
nie, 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 tylko nie, tylko nie więzienie, o nie, o nie, o nie.
budowaliśmy? Nie ma tam żadnego więzienia. Syn...
Tam nie ma, tam, tam jest, tam jest, tam jest koń.
Synek, ty nawet nie wiesz, co to jest. Przestań, ale od...
Tam są lody! Ej, tam są lody!
Dobrze, idź, idźcie do łóżka, szwagier, idź do łóżka z nim, idź do łóżka.
Lody! Dobra. Dobra. Chodź, chodź młody,
No do
No dobra, no.
przytulimy się.
łóżka. Ja idę stworzyć nowe łóżko, idę sobie też przespać.
Ale... Zaczekaj, zaczekaj młody.
Prześpijmy sobie.
Ja chyba też muszę do swojego, że tak powiem, wrócić.
Bo śpijcie.
No właśnie, bo ty masz, on ma, on ma swoje tutaj, wiesz?
Ja was wszystko słyszę, szwagier, jeżeli dasz mu coś, to nie znamy się.
Ale nie, on ma, ale nie, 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 bo on ma swoje łóżeczko w pokoju, wiesz? Ja mu tam przyniosłem.
A, to niech idzie do swojego pokoju, bo lepiej, żeby był
Dobra,
Ja idę tam.
dalej od ciebie tego tej nocy.
dobra, to ja biorę łóżeczko z sobą.
Czy macie wełnę, bo nie potrafię znaleźć wełny i, i denerwuje mnie to.
Nie, niestety nie, nie potrafię
Synu, gdzie ty idziesz?
Nie, ja
też wełny.
Synu, do góry.
mam łóżeczko, ja mogę mam łóżeczko.
No. S
Mo- możemy spać razem na jednym.
<laughs>
Ja się zmieszczę, jestem chudziutki chłopaczek.
<laughs>
My się zmieścimy.
Ale...
Idę do ciebie, młody.
<laughs> Synu.
Patrz, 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 posłuchaj mnie, patrz tutaj, o, widzisz? Ty tutaj zajmiesz jedną część, a ja zajmę drugą część i tak się podzielimy.
Aha.
Dobra?
Dobra, synek, nie gadaj.
No śpij se, śpij, śpij z wujkiem, okej? Śpijcie.
No dobra, dobra, dobra.
Ja idę w poszukiwaniu kolejnego łóżka. Masz wełnę? Szwagier.
Młody.
Nie no! I znowu wsta...
E, nie, nie mam. Nie, no nic mu nie chcę przecież dać, no weź przestań, nie mam wełny, niestety nie.
Kurde. Widzowie, powiedzcie szwagrowi, szwag, nie, szwagrowi, to się chyba tak odmienia, że nie powinien tak dziecku. Nie, nie rób tak.
Ale ja mu nic nie daję przecież.
Co grzebiesz po skrzynkach? Kurde, on jest niewychowany.
A, wiesz co.
Nie, ja, ja szukam, ja szukam tej łóżeczka dla mojego tatusia.
Skąd się urwał? Wełnę. A, bardzo ładnie, kurde. No. Co ty robisz, szwagier?
Wybija okna to jakiś wan, za jakiś, nie wiem.
Przy, przy dziecku, nie mo, nie, załamie się zaraz.
Uuu, dobra, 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 poczekaj
To jest
Uspokójmy
chwilę, ja coś
nałóg.
nerwy, uspokójmy nerwy.
zostawiłem. Zostawiłem coś na dworze, poczekaj.
Idźcie spać, już zaraz się ranek, ale mnie denerwujecie.
Zostawiłem coś na dworze, poczekaj.
<laughs>
Kurna, nie mogę.
Aj, dawaj, rzucam. U, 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 słucham.
S synu, a, zombie cię zaraz zje, plecy masz, uciekaj do domu!
O nie, dobra, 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 już uciekam.
No i tak się zwabi dzieciaki do domku, bardzo ładnie. Dobrze, synu, idź spać, nie wiem czy
Uff, dobra.
Ej, bo wiesz co, my tak chcemy iść spać, a tu już prawie dzień jest.
możesz. Dobra, czyli zaraz jest dzień, dobrze, i tak się wami, nie da się z wami. Kurde, ja się czuję tu najstarszy, czuję się tu najstarszy.
Ale co się nie da? Kurczę, nieprawda, nieprawda.
Czuję się najbardziej odpowiedzialny, czuję się jakbym miał, jakbym miał dwoje dzieci na głowie.
Co ty gadasz, jak my, co, co?
A przecież ja jestem, ja, ty masz jednego syna, a nie dwóch, o co chodzi?
Dobrze, idziemy do przedszkola. Synek, synek.
Młody.
Właśnie, nie chcę być jego bratem.
Dobrze. Do, szwagier, to zachowuj się jak wujek, okej?
Szwagier, szwagier, dobra.
Zachowuj się jak... Idziemy do przedszkola i W F.
Dobra, dobra, to zachowuję się jak wujek. Idziemy, idziemy do przedszkola. Młody.
Wow.
<laughs> A! Skorpion!
Ja się boję.
Dobra. To rozwalmy.
Młody, wchodzisz tu?
Dobrze.
Teraz.
Idziecie wszyscy i robimy W F, tak? Wujek, wujek czy szwagier, szwagier.
No dobra.
Yy, masz zrobić mu W F, to jest lekcja W F-u.
Dobra, dobra.
Dzienniczek ucznia, gdzie masz dzienniczek ucznia, synu?
E, no właśnie chyba go wyrzuciłem, bo taką brzydką ocenę
Ja nie mogę, dobra, innym
Co?
dostałem.
razem.
Nie, nie.
Ale na następnym filmie zrobimy już taki totalny dzienniczek ucznia. I jeżeli go stracisz, nie jesteś moim synem. Koniec, idziemy na W F.
Proszę, nie, przepraszam, już nie będę!
<laughs>
Przepraszam, przepraszam, przepraszam!
Dobrze, dobrze, synu, to jest tylko wiesz.
Dobra, spokojnie.
No.
Idziemy na świeże powietrze, zobaczmy, czy jest dobrze.
Dobrze.
Jest wolne podwórko, nie ma tam innej klasy.
Dobrze. E, robisz mu W F.
Idziemy na...
Je, w-, szwagier, zrób mu taki W F, ja, ja będę patrzył.
Tak. Tak, chodź.
Zrób mu dobry W F, okej?
Dobra.
Okej, dobra.
Jakiś parkour, naucz go skakać.
Okej.
Nie wiem, dam ci klocki, poczekaj.
Patrz, skaczę, skaczę, skaczę. Myk, myk, myk.
Dam ci klocki. Dam ci klocki.
Daj mi klocka.
Dam ci klocka. Już, po, ale poczekaj, ale, ale za...
Dobra. To młody najpierw rozgrzewka, rozgrzewka młody.
Dobra, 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 to co mam zrobić?
A więc machamy, machamy tutaj w dwie strony.
Dobrze.
Uff,
<laughs>
Obroty, obroty.
uff, ale się spociłem.
Rozgrzewamy rączkę.
Uff, ja już nie mogę, poczekaj, potrzebuję jakąś nagrodę.
Dobra.
Okej.
Szwagier, ty, jest jakaś twarda ziemia, pa.
Nagrody.
Trzymaj.
O kurczę, twarda, mocna ziemia.
Dobrze, dobrze.
Okej, okej.
I robisz, robisz mu ten.
Teraz tak.
Mhm.
Tutaj dziesięć podskoków na trampolinie.
Zrób mu rozgrzewkę, bo jeszcze mu się kos-,
Le-
No dobra, raz, dwa, trzy, cztery, dziesięć.
młode kosteczki połamią, będzie problem.
Dobra, koniec.
Dobra,
No nie umie
Następne
okej.
liczyć.
ćwiczenie.
I ty mu na to pozwalasz, policzył do pięciu i nie...
Okej. Ale nie, ale nie, ale nie, zobacz.
Nie wiem, to jest chyba...
Może się już rozgrzał, ale rozgrzał się
To jest chyba koniec.
Przepraszam, ale dobrze policzone wszystko.
już. Dobra, dobra. Teraz, teraz robisz sprinta do tamtych drzwi stąd, z tej linii. Tutaj, gdzie stoi wujek, we dwóch biegniemy.
Dobrze.
Ten, kto, ten, kto pierwszy wygrywa cygareta.
Ja patrzę.
Go.
Okej, dobra, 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 tu, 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 tu.
Jakiego cy-, Czy ty powiedziałeś...
Nie!
Czy ty powiedziałeś cygareta?
O tak, o tak, mhm, o tak.
Dobra.
Ale kto pierwszy wróci do, do kto pierwszy wróci do
Dostajesz...
Na, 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 na.
Nie wygrałeś.
linii mety? Kto pierwszy wróci do linii mety?
Synek, ale synek, za, ale zauważ i zasłuchaj mnie teraz. Czy ty, czy ty słyszałeś, co powiedział pan nauczyciel? Twój wujek?
No właśnie, do, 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 do końca linii.
No,
Powiedział dotąd, a zacząłeś krzyczeć i nic nie słyszałeś przez to, że krzyczałeś i
Nie wygrałeś.
niemożliwe.
przegrałeś. I nie dostaniesz cygarety, dostaniesz futro.
Nie.
No i możesz się ubrać. Dobra, następne ćwiczenie, jakie zrobisz, to potężne przysiady, ale nie będziesz miał tak łatwo jak każdy, bo zrobisz je z, obcią- z obciążeniem.
No.
Trzymaj to.
O nie.
<laughs> Zobacz.
Zakładaj to i robisz z obciążeniem. Trzy, raz, dwa,
I co mam zrobić? Dwa.
O kur... <laughs>
trzy, okej, o, okej, dobra, nogi już sobie dzisiaj odpuścimy.
Nie mogę, jak to wygląda.
Okej, no już nie mogę.
Dobra, to teraz wy, wy, wymachy hantlami, bicepsa, bicepsa, musisz tak pomachać.
Dobra.
Hu, hu, hu.
Nie, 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 musisz tak pomachać, zobacz, tak, tak, na bicepsa.
Aha, dobra, dobra.
O, dobra, nice, nice, nice.
Myk, myk, myk.
Tak jest, o, ale wchodzi, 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 wchodzi.
Myk, myk. Dobrze, dobrze, ale już jest rozgrzany.
Dobrze.
Dałeś radę.
Młody, dałeś radę na
Już wystarczy tego W F-u,
Dajemy dalej W F.
dzisiejszym treningu.
już wystarczy tego W F-u. Ja już nie mogę, już chcę coś
Dobra.
Nie.
innego.
Synek, zachowuj się.
Ale co, co byś chciał, co byś...
Chodź, chodźcie tutaj, odpoczniemy może na leżaczku. Co wy na to?
Synek, jeszcze raz, ale jeszcze raz się będziesz źle zachowywał. Jeszcze raz tylko.
Ach, co za piękny poranek.
Zobaczysz, co się z tobą stanie. Dobra, zjedz teraz <laughs> posiłek, chodź synek.
Posiłek.
Chodź, chodź do jadalni.
Ważna rzecz.
W F, odpuśćmy ten W F, bo widzę, że jesteś za bardzo ten. Musimy,
Uff.
Młody, chodź.
nie, szwagier, musimy coś z nim zrobić, bo...
Nie, ale jest dobrze, jest dobrze. Ma, ma siłę młody.
Dobra, ja muszę
Nie, jest ciężko.
Młody orzeł.
odpocząć. Ja muszę odpocząć.
Nie, musisz zjeść ziemniaki.
Chodźmy na posiłek.
Żebyś miał dużo węglowodanów, tak?
Dobra.
Ziemniaki na masę. Siadaj.
No.
Okej. O, dziękuję bardzo.
No. No więcej ich jest, masz być gruby.
Dobrze, tylko że ja tak naprawdę głodny nie jestem, ale no dobra.
Co? Ziemniaka nie chcesz?
No nie,
<laughs> To
Nie, grabisz sobie.
ja bym wolał
W tym momencie
zjedz proch w takim razie.
ciasto.
sobie grabisz.
A też jak od pa paliona mojego tatusia, to jasne, to wszystko smaczne.
Dobrze. Bo w ogóle, jeżeli, bo chcesz pewnie siusiu, bo dawno nie robiłeś, ogólnie zrobiliśmy W C z wujkiem i wiesz, i patrz, mamy tutaj.
O, jak dobrze. Uff, akurat już...
Pa- ale pamiętaj, nie możesz tutaj wchodzić w to miejsce, ale nie, nie
Gdzie?
To jest, to jest nie wolno.
możesz.
Nie wolno.
Nie, nie, nie klikaj.
Mm. Nie wolno, nie
Nie
Nie wolno,
wolno.
wolno.
nie wolno. Idziesz do wuceta.
Nie, nie wolno, zostaw, idziesz do W C ta. I do jakiego, jaki wybierz?
Dobra, a dlaczego nie do tego? Ja lubię różowy, ja chcę różowy, ja lubię
Ale to jest
No i ja, co ja mam za
różowy.
damski!
syna?
Różowy!
Nie.
To nie jest mój syn, szwagier, to nie jest mój syn, szwagier.
Nie. Dobra, wiesz co, wiesz co, szwagier, ja muszę jej załatwić swoją potrzebę.
On jest dziewczynką, on jest... Nie, ja nie wiem. Dobra. No nie idź sam, idź z wujkiem do kibel.
Różowy!
Nie, wujek ci potrzyma, wujek ci potrzyma.
Chodź, chodź, ja się za... Nie!
No dobra, no okej, okej,
Chodź.
Pomóż mu, <laughs>
dobra.
Dobra, siadaj młody, jakoś damy radę.
pomóż. Co tu się dzieje w tym filmie? Dobra, pod...
Młody, ale co ty robisz? Nie demoluj szkolnej toalety, przedszkolnej, co ty robisz?
<laughs> Co on zrobił?
Młody!
Kurde!
Co, przecież ja chciałem się zobaczyć z drugiej strony.
Papier! Nie, to jest tragedia.
Nie, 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 wychodzisz.
Trzech, trzech, dwóch mężczyzn i jeden dzieciak, kurde, w, w jednym kiblu.
Dobra, dobra, robię kupę.
O, do, i, z, <laughs> wujek wali.
Proszę, proszę mi nie przeszkadzać, proszę wyjść.
Wujek, uciekaj, bo zginiesz!
Aha, nie!
<laughs>
O.
Ja pierdzi.
O kurczę, ale kubka fajna, jakaś dobra, zdrowa kubka mi wyszła.
Nie no Boże.
Mm.
Nie, nie, ja stąd wychodzę. Ja tutaj nie chcę być.
Nie wytrzymam. Dobra, młody.
Ja tutaj nie chcę być.
Świetna, świetna ta kubka.
Wychodź, ten szwagier, weźmy go tam zostawmy.
Dobra, to co dalej, co dalej?
Dobrze, nie wchodź tam pod żadnym pozorem, proszę.
Tam nie można wchodzić. No, ale zauważ.
Wiedziałem, ale wiedziałem, że on to zrobi. Ja wiedziałem, że on to zrobi. Za to, że tam wchodzi
Ale ja też.
Przejście.
przez cały odcinek i zostajesz tam.
A!
Zostajesz tam.
No i to jest, no i to jest.
Zostałeś uwięziony.
Co?
Posłuchaj mnie, synu. Chodź do okienka. Su
Guziczek, a mam guziczek i sobie wyjdę. I co?
<laughs>
Ta, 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 ta. Teraz ty stąd nie wyjdziesz. A masz, znaczy, nie.
Otwórz mi, szwagier. Dobra, synu, wejdź, wejdź, synu. Wejdź.
Zobacz, kto pierwszy tam wejdzie, ma cigareta.
Zo...
Dobra, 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 dobra.
<laughs>
Dobra, a ja przecież wyjdę, bo mam...
Dobrze, nie, zasłuchaj mnie, synu. Do okienka, do okienka, synu. Powiem ci tak.
Słucham.
Nie słuchałeś przez cały ten czas. Rozumiesz mnie?
Nie, nieprawda.
Ja się nie zgadzam.
Nie, nie.
Ty, wujek, powiedz mu coś.
Jak się nie zgadzasz? No. Nie no, Paweł, no tak, takiego dzieciaka w takim czymś tutaj więzić?
Nie ma... Szwagier.
Właśnie, a co ja mam tutaj robić?
Mnie to nie, ale mnie to nie interesuje.
Gdzie my się tutaj będziemy bawić?
Nie, dobra, szwagier.
Wszystkie surowe warunki już mu daliśmy. Trzeba najsurowsze warunki mu zapodać, żeby ogarnął się w końcu i zrozumiał, co to jest życie.
No.
To nie jest bajka.
No ale tak młodego, tak młodego.
To nie... <laughs> Dobra, kurna, masz ten jeden, żebyś tam se przeżył, kurna.
O,
To jest, to jest może...
o, dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Zabrał! Zabrałeś! Nie, nie.
Nice, juhu!
Ale on ma papierosa.
Dobra, a z... umrzyj tam, kurde.
Tum, tu, tu, tum, tum, tururururu, pum. Patrzcie na to, co ja tutaj mam. Hi, hi.
Szwagier, to był największy mój błąd.
A pokaż jeszcze raz.
Ja nie chciałem tego z- Szwagier, ja nie chciałem tego zrobić.
Aha, ty nie masz, ty nie masz.
Dobrze! Dobrze, ale idealnie, dobrze. Młody, powiem ci tak.
Zem.
Jeśli... Zobacz, na, najpierw zobacz, co tam masz. Masz tam, yy, prawda, ubranko, ubierz się w ogóle, bo ci będzie zimno w stópki, a to masz.
No dobra, rozumiem.
Dobrze, dobrze.
Możesz wejść tam, ja ci otworzę. Możesz wejść tam, ja ci otworzę.
Ogólnie masz toaletę, masz tam ten, kawę, herbatę, łóżeczko, możesz tam spać ogólnie.
A widzę, widzę, widzę. Nie jest źle, tylko nie ma się w co bawić. No w co ja będę się tutaj bawić sam?
No, sam ze sobą. Musisz zrozumieć w końcu, życie to nie jest bajka i w końcu musisz zrozumieć, że mu- musisz się w końcu słuchać starszych, tak? Bo ciągle wariujesz.
Nie, ale ja jestem grzeczny, o co ci chodzi?
Na lekcjach z wujkiem nie jesteś grzeczny, totalnie go nie słuchasz. Nie podoba mi się to.
To prawda. To prawda, młody. Ja rozumiem.
Zbieraj to, zbieraj te ziemniaki.
Ja rozumiem wszystko, naprawdę. Na cygareta można skoczyć, ale słuchać się musisz.
Czekaj, czekaj, szwagier, muszę mu dać ziemniaki, żeby nie zmarł tam, kurde, w tej celi.
O, dziękuję. To mój posiłek.
Dobrze, masz posiłek.
Mhm, odgrzane, cieplutkie.
Dobrze, synu, my ci tu zostawiamy. Nie na długo, bo nie będę ci tak, ale...
Dobra, ale wracajcie szybko, bo mi już się już nudzi, mi się już nudzi.
Tylko nie płacz, tylko nie płacz, synu. Nie będziesz płakał.
Ale musicie przyjść szybko, bo ja zaraz umrę z nudu, nudu.
Ale powiedz hymn początkowego odcinka Paliona zawsze.
E, jest nas już sto tysięcy. E, jest.
<laughs> Nie!
Mm.
Nie!
Obejrzałem, słuchaj.
A! Podpowiem ci, to jest na literkę A i potem znowu na literkę A.
Mm, chwila, muszę pomyśleć, to będzie...
Musisz to powiedzieć. Powiedz szybko, może szybciej.
Alina, Alina!
Nie, szwagier, weź pomów, ja muszę z daleka na niego patrzeć, nie daję sobie rady.
Nie. Nie, dobra, dobra, dobra. Spokojnie, spokojnie, ja to załatwię. Czekaj.
<laughs> Co mu tam pisałeś?
Ale, ale!
No nie mogę! Od kiedy ten dzieciak potrafi czytać?
Dajcie!
<laughs>
<laughs> Dobra, zostawiamy cię tu.
Jest, jest, to co, wypuścisz mnie?
Nie, synu, trzymaj się. Nie płacz, proszę cię.
Cześć.
Dobra, wytrzymam, wytrzymam.
Przyjdziemy tu po ciebie. To jest tylko, to jest tylko przedszkolne więzienie, rozumiesz? Trzymaj się.
Dobrze, okej, pa, pa!
Kurde, nie zostawiaj mnie, szwagier, z nim.
To co, szwagier, młodego nie ma?
Dobra, nie.
<laughs>
<laughs> Można, mo można, dobra, nie. Ale serio, serio, chodź tutaj, szwagier, bo jest problem.
Idę.
Chodź na ławeczkę albo gdzieś.
Nie podoba mi się, nie podoba mi się jego zachowanie, chodź tam.
Mi też, mi też się nie podoba, ani jak mnie traktuje.
Nie pod... Aż mnie ząb zaczął boleć. Nie podoba mi się jego zachowanie.
A mnie lewe dziąsło boli. Tak nie może być.
Nie, nie podoba mi się jego zachowanie. Tyle mu mówimy, tyle mu tłuczemy do głowy, nic sobie z tego nie robi.
Tragedia.
Nic sobie z tego nie robi.
Tragedia.
Nie podoba mi się to, czekaj, bo klucz do więzienia zabrałem. No nic, musimy coś z nim zrobić. Na razie musi tam posiedzieć, mam nadzieję, że zrozumie wszystkie swoje błędy. Wpadajcie na kanał DEYVA, moi drodzy, subskrybujcie nas i trzymajcie się, łapeczki do góry zostawcie i siemano.